Hej, cześć, sam Haksiu, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak w bardzo e, prosty i tani sposób nabić sobie e, level na Steamie, ponieważ jak wiecie, level na Steamie zdobywamy za e, granie w gry, za zdobywanie osiągnięć w nich, e, no i też za kupno ich. A ja w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak za parę groszy e, można sobie zdobyć jeden level. A więc dobra, zacznijmy od tego, że na koncie Steam musimy mieć e, tak minimalnie dwa złote, ja mam akurat w tym przypadku trzynaście. E, I teraz tak, co robimy? Wchodzimy sobie w poziomy. E, Klikamy sobie tutaj e, kreator pakietów kart, ok, e, zjeżdżamy sobie na dół e, i na przykład widzicie, mamy tutaj e, Slime Rancher, Hello Neighbor, Wallpaper, e, The Sims i różne takie inne e, rzeczy. E, I teraz tak, jak zdobyć taki level? E, wybieramy sobie jedną z gier, niech to będzie na przykład Slime Rancher, klikamy sobie e, tutaj e, w to okienko, wchodzimy sobie na sam dół i klikamy kup pozostałe karty. To wychodzi nam aktualnie, już Wam mówię, tak, to aktualnie nam wychodzi sześćdziesiąt dziewięć groszy. Klikamy sobie złóż zamówienie, chwilkę czekamy, mm, aż tutaj nam się to wszystko ogarnie, jak widzicie, już pobrało mi z konta. Ok, już dostaliśmy to, więc klikamy sobie zamknij. Ok, i przeniosło nam już tutaj do sklepu. I teraz tak, wchodzimy sobie jeszcze raz w profil, wchodzimy sobie tutaj w, w poziom. I teraz bardzo ważna rzecz, jak widzicie, mamy już odznaki Slime Rancher, tutaj mamy wszystkie karty zebrane, klikamy sobie gotowa i jak widzicie, klikamy jeszcze wytwórz odznakę, tutaj nam wytwarza, jak widzicie, bardzo ładnie odznakę z tych wszystkich kart. Chwilkę czekamy, ok, wytwarzanie, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Postaram się Wam jak najmniej pociąć ten materiał, żebyście widzieli mniej więcej, jak to działa. I właśnie jeszcze zapomniałbym, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli Wam się spodobał filmik i się Wam przydał. No jeszcze szybciutko niech to się tutaj wytworzy, no niestety to się czasami długo wytwarza. Ok, wytwórz odznakę, wystąpił błąd, momencik, jeszcze raz wytwórzmy ją w takim razie, nie wiem, po raz pierwszy jakiś tutaj błąd mi wyskoczył, dobra. Szybciutko w takim razie. Mm, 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 mm. Oczywiście zagranie zdobywacie karty, a jak chcecie szybciej, to po prostu kupujecie, tak jak ja. No i dobra, czekamy. Dobra, bo widzę, że tutaj to się będzie ładować, ładować. Wytwórz odznakę. O, jak widzicie, wytworzono odznakę. Klikamy sobie OK, OK i wchodzimy sobie teraz w profil. I jak widzicie, mamy trzynasty level. I żeby wam to udowodnić, że tak jeszcze można robić ile się chce. Mam trzynasty level, wchodzę sobie w poziomy jeszcze raz. Znowu sobie tutaj zjeżdżamy, na sobie teraz do Hello Neighbor wykupię, bo ich mam tutaj najwięcej. Dobra, szybciutko sobie zakupimy sześć kart takich. Um, właśnie, bardzo Wam będę wdzięczny, jeżeli udostępnicie ten filmik, żeby jak największa ilość osób się o nim dowiedziała. E, Wam będę bardzo, bardzo wdzięczny za to. Klikamy sobie złóż zamówienie, chwilkę czekamy tutaj, e, aż nam się to tutaj zrealizuje całe zamówienie. Dobra, widzę, że tutaj jeszcze siedem groszy zostało, nie wiem, czemu mi nie zakupiło. Ok, zakupiło, e, więc wchodzimy sobie jeszcze raz tutaj.
W odznaki. Um, cyk, dobra, ja sobie tylko to może odświeżę po prostu, więc sobie wchodzimy tutaj w odznaki, tak naprawdę od razu możecie. Gotowe, znaczy gotowe, przepraszam, wytwórz odznakę. Tutaj wytwarza nam trzy nowe przedmioty w ekwipunku. Um, no dobra, niech nam tutaj wytworzy. Okej. Okay. Super, bo ogólnie za tam wytworzenie dostajemy, dostajemy tutaj e, tło, emotkę i kupon. Ok. Klikamy mm, sobie tutaj w profil i jak widzicie, e, trzynasty level jest, ale sobie zrobimy jeszcze raz, jak widzicie tutaj nam już exp podskoczył. No im większy level, tym już e, trudniej takie odznaki sobie wbić, bo trzeba więcej tutaj zakupić rzeczy. Ja wam jeszcze pokażę, żeby nie było. E, złóż zamówienie. Już tutaj złotóweczka, bo to już coraz więcej tych kart, coraz droższe. Ok, jeszcze raz dobra. E, w odznaki. Pamiętajcie, tutaj mam sześćdziesiąt cztery P D. Gotowa. Wytwórz odznakę, sobie wytwórzmy ją. Jak widzicie, kolejne trzy rzeczy w ekwipunku nowym, nowe. Ok, tutaj dostałem coś, dobra, teraz w profil sobie wejdźmy. Jak widzicie, mam czternasty level już e, i exp już tutaj też podskoczył. I można tak robić tak naprawdę cały czas, e, no tylko to wymaga środków na koncie mm, Steam. No i tutaj jak widzicie jeszcze otrzymujemy jakieś nagrody, to są takie tak naprawdę jakieś tam mm, zniżki, e, czy na przykład, co tutaj jeszcze było, jakieś e, tła, bo no nie da się ich sprzedać. Em, jakieś, jakieś, jakieś e, tutaj, jakieś tutaj emotki też. E, no jest tego tutaj trochę. No więc ja mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, udostępnijcie. No i co, widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!